Dobrze, jeżeli mamy do czynienia z człowiekiem, który leży, zadbaliśmy o swoje bezpieczeństwo, podchodzimy do poszkodowanego i pierwszą rzeczą, jaką robimy, to nawiązujemy z nim kontakt słowny. Możemy lekko uklęknąć, przede wszystkim działamy werbalnie, tak? Czyli możemy szturchnąć pacjenta, klepnąć po ramieniu, a przede wszystkim mówimy do niego, tak? Halo, proszę pana, proszę panią, proszę otworzyć oczy, halo. Jeżeli osoba nie reaguje na nasz głos, z punktu widzenia pierwszej pomocy mamy do czynienia z osobą, która jest nieprzytomna. Pamiętajmy, że każdy człowiek nieprzytomny to bezpośrednie zagrożenie życia. Czyli jeżeli mamy człowieka nieprzytomnego, bez względu, słuchajcie, jak on, czy jaka jest, w jakim on miejscu leży, jak wygląda, człowiek nieprzytomny to bezpośrednie zagrożenie życia i musicie Państwo wiedzieć, że natychmiast, gdy człowiek jest nieprzytomny, odchylamy jego głowę do tyłu, czyli udrażniamy drogi oddechowe. Jest to bardzo ważny ruch, który bardzo często może doprowadzić do tego, że człowiek zacznie oddychać. Gdy odchylimy głowę do tyłu, drugim bardzo ważnym elementem to jest ewentualne opróżnienie jamy ustnej. Zaglądamy do jamy ustnej, jeżeli są jakieś ciała obce, trzeba je usunąć. No tutaj tylko i wyłącznie w tym momencie możemy palcami to robić. Dlatego rękawiczki bardzo by się tutaj w tym momencie przydały. Jak mamy pacjenta udrożnionego, musimy, proszę Państwa, w tym momencie sprawdzić, czy poszkodowany oddycha. Tak? Czyli przykładamy ucho do ust, kładziemy rękę na klatce piersiowej i przez 10 sekund nasłuchujemy oddechu. Oddech możemy wyczuć, oddech możemy usłyszeć, ale przede wszystkim, proszę Państwa, bardzo ważną rzeczą jest obserwowanie ruchów klatki piersiowej. Stąd właśnie kładziemy rękę na klatkę piersiową, żeby sprawdzić, czy poszkodowany oddycha. Za prawidłowy oddech uznajemy taki oddech, który podnosi klatkę piersiową. To jest bardzo ważna rzecz. Dzisiaj zajmujemy się sytuacją, kiedy człowiek jest nieprzytomny i nie oddycha, czyli nie ma ruchów klatki piersiowej, poszkodowany, prawda, nie daje znaków życia. Co w tym momencie, proszę Państwa? Tutaj natychmiast przystępujemy do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Czyli rozpoczynamy masaż klatki piersiowej. Na środku mostka kładziemy dłonie i uciskamy na głębokość 5-6 cm w tempie od 100 do 120 ucisków na minutę. Ale proszę Państwa, to jest moment, kiedy przychodzi nam z odsieczą defibrylator. Automatyczny defibrylator zewnętrzny. Taki defibrylator jest właśnie na naszych punktach, na naszej ścieżce rowerowej. Proszę Państwa, jest to urządzenie, które służy do Wykrycia migotania komór. Ponieważ niestety bardzo często dorosłe osoby, przede wszystkim dorosłe osoby, jeżeli przestają oddychać, to wpadają w rytm migotania komór. Oznacza to, że nasze serce jeszcze pracuje, tylko pracuje niemiarowo. Komory serca poruszają się bardzo szybko w różnym tempie. Wtedy serce nie wytwarza ciśnienia, ale jeszcze pracuje. To urządzenie służy do tego, żeby wykryć to migotanie komór i jakby je znieść, doprowadzić do tego, żeby serce biło prawidłowo. Więc jak mamy do czynienia z człowiekiem nieprzytomnym, który nie oddycha, używamy automatycznego defibrylatora zewnętrznego. Zobaczcie Państwo, nasze defibrylatory są najnowocześniejsze, jakie są w tej chwili na świecie. Mają bardzo fajną rzecz. Ta rzecz się nazywa, czy ta jakby opcja, doradca RKO. Ja Państwu za chwilkę wytłumaczę, na czym polega doradca RKO, a my zacznijmy używać tego defibrylatora. Pokażmy, jak działa. Zobaczcie, dwa przyciski. Żadnych ekranów, tu nic nie ma, co wymaga od nas, żebyśmy się na czymś znali. Trzeba je włączyć i później ewentualnie na końcu wyłączyć, chociaż generalnie wyłączamy defibrylator w momencie, gdy przyjeżdża zespół ratownictwa medycznego, bo oczywiście nie powiedziałem bardzo ważnej rzeczy, bo po sprawdzeniu przytomności, po udrożnieniu dróg oddechowych i sprawdzeniu, czy człowiek oddycha, wzywamy zespół ratownictwa medycznego. I po wezwaniu zespołu ratownictwa medycznego trzeba natychmiast, proszę Państwa, przystąpić do resuscytacji z użyciem automatycznego defibrylatora. Zobaczcie Państwo, ja go włączę. Może pozwolę sobie go wyciągnąć, żebyście Państwo zobaczyli jeszcze, jak on wygląda. Jego nie trzeba wyciągać przy używaniu, ale pozwolę sobie, żebyście Państwo zobaczyli, jakiej on jest wielkości. To jest malutkie urządzenie, a ratuje życie ludzkie. Zobaczcie Państwo, włączamy przycisk,
Scenariusz szkoleniowy. 1. Dorosły. Wezwij pomoc medyczną.
czyli wykonuję polecenia, prawda?
Usuń ubranie z pacjenta, aby odsłonić klatkę piersiową.
To wszystko już jest zrobione, prawda?
Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
Zobaczcie Państwo, wyciągamy elektrody.
Odklej elektrody od podkładek.
Elektrody są przyklejone do siebie, czy na podkładkach, to zależy. I
Przyklej elektrody na odsłoniętą klatkę piersiową zgodnie z ilustracją.
zobaczcie Państwo, na elektrodach są rysunki.
Dociśnij mocno elektrody do odsłoniętej klatki piersiowej pacjenta.
Przyklejacie je zgodnie z rysunkiem. Przyklejacie jedną elektrodę i przyklejacie drugą elektrodę.
Pociągnij za zielony uchwyt, aby wyjąć elektrody.
One są w ten sposób przyklejone.
Trwa analiza rytmu serca. Nie dotykaj pacjenta.
Defibrylator teraz sprawdza, czy jest migotanie komór.
Trwa analiza. Nie dotykaj pacjenta.
Odsuń się od pacjenta. Zalecana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Natychmiast naciśnij pomarańczowy przycisk defibrylacja.
Proszę Państwa, zaczyna migać serduszko. To oznacza, że jak naciśniemy je, to przejdzie prąd od jednej elektrody do drugiej i z powrotem.
Natychmiast naciśnij pomarańczowy przycisk defibrylacja.
Czyli przez serce przejdzie prąd. Naciskamy go w tym momencie.
Defibrylacja wykonana. Rozpocznij resuscytację. Można dotykać pacjenta. Ułóż dłonie jedna na drugiej pośrodku klatki piersiowej. Uciskaj klatkę piersiową zgodnie z tempem metronomu.
Czyli co każe robić defibrylator?
Zachowaj spokój.
Każe nam rozpocząć resuscytację.
Prawidłowe uciski.
Czyli uciskamy, tak jak Państwu przed chwilką pokazywałem, uciskamy klatkę, mostek właściwie na środku.
Prawidłowe uciski.
Zobaczcie Państwo, albo właściwie usłyszcie, mamy tempo dyktowane przez defibrylator, więc wiemy, w jakim tempie masować. A co jest najważniejsze?
Prawidłowe uciski.
Zobaczcie, migają diody. Defibrylator nam pokazuje i mówi, czy dobrze uciskamy.
Prawidłowe uciski.
Gdybyśmy na przykład osłabli i zaczęli masować za wolno,
Uciskaj mocniej.
akurat w tym przypadku defibrylator mówi, żeby uciskać mocniej. Więc to jest właśnie ten doradca RKO, który nam mówi, czy dobrze masujemy.
Prawidłowe uciski.
Cały czas masujemy. To trwa 2 minuty. Po 2 minutach defibrylator nam każe przestać masować, więc ja teoretycznie cały czas masuję,
Prawidłowe uciski.
a po 2 minutach defibrylator sprawdzi znowu rytm serca.
Trwa analiza. Nie dotykaj pacjenta.
Czyli defibrylator znowu analizuje rytm pracy serca.
Trwa analiza. Defibrylacja niezalecana. Rozpocznij resuscytację. Można dotykać pacjenta.
Defibrylator nam powiedział, że niewskazana jest defibrylacja i mamy rozpocząć znowu masowanie przez 2 minuty. Co to oznacza? To oznacza, że prawdopodobnie po naszej pierwszej defibrylacji serce zostało wyprowadzone z migotania komór. Czyli zadziałał defibrylator. Całą resuscytację wykonujemy do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego albo do momentu, kiedy człowiek odzyska przytomność, tak? Czyli otworzy oczy, no i zacznie reagować. I proszę mi uwierzyć, proszę Państwa, że w mojej pracy już wielokrotnie zdarzyło się tak, że po jednej defibrylacji pacjent, który przed chwilką był nieprzytomny i nie oddychał, otwiera oczy i odzyskuje przytomność. To jest naprawdę wspaniałe uczucie, które nie wymaga, jak widzicie, specjalistycznej wiedzy, nie wymaga studiów, nie wymaga naprawdę niczego. Znaczy niczego, wymaga odwagi i zrozumienia, że proszę Państwa, wystarczy go włączyć, przykleić elektrody i słuchać jego komend. I w żaden inny sposób, proszę Państwa, I no, to jest najlepszy sposób do ratowania życia ludzkiego. Stąd tak bardzo ważne jest to urządzenie, które można znaleźć w wielu miejscach publicznych. Przypominam Państwu, że jest to zazwyczaj zielony prostokąt z białym krzyżem z napisem AED. I tutaj, proszę Państwa, na szlaku naszym można znaleźć takie defibrylatory i w wielu innych miejscach w naszym mieście. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę również, że w automatycznych defibrylatorach zewnętrznych są dwie komory. Pierwsza komora, w niej jest defibrylator, a druga komora służy za taką mini apteczkę. Jak się ją otworzy, to w tej apteczce jest maseczka do wentylacji, rękawiczki jednorazowe i co jest bardzo ważne, maszynka do golenia. Proszę Państwa, niestety często, gdy szczególnie mężczyźni mają bardzo mocno owłosione klatki piersiowe, a zobaczcie Państwo, że jak wiemy, jak elektrody się przykleja, to trzeba to miejsce, gdzie elektrody się przykleja, proszę Państwa, wygolić. Warto zauważyć, że to nie chodzi o to, żeby wygolić całe miejsce, tylko, proszę Państwa, wystarczy rzucić okiem, że jest tu jest czujnik i elektroda i czasami wystarczy wygolić to małe miejsce, przyklejamy elektrodę. Ta reszta to jest tylko i wyłącznie, żeby elektroda się trzymała. Najważniejsze to jest to miejsce, no bo tutaj ogolić całą klatkę piersiową czasami będzie trudno.